Zombie Apocalypse.
Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku specjalnie nic nie odbierałem, tylko raz w miesiącu przez przypadek gem odebrało i kupujemy cały karnecik. Dobra. No to zaczynamy od najmniejszych skrzynek. I od takich innych rzeczy. Oj, a tu monet. dwadzieścia pięć punktów nikomu nie przeznaczamy, bo będzie fun, bo specjalnie zbieramy do trzydziestej klasy. A, sorry, jeszcze raz kliknąłem to. I odbieramy pakiet odznak. Uuu, do groma mamy. Małą skrzyneczkę. Sorry, bateria. dziesięć gemików. No. Trochę laguje. Jeszcze raz małą skrzyneczkę. Kolejne monety. Już się zbliżamy do końca. dwadzieścia gemów. pięćdziesiąt monet. O, Gears. I dobra, zaczynamy od skina teraz. Majerosa. To teraz duże skrzynki. A w sumie zostawmy skrzynki, bo sobie wymaksujemy kieła. I tak, widzowie, mamy kieła. Teraz tylko go wymaksować. Nie, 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 nie. Ustawimy to na najmniej pucharków, żebyśmy mogli jak najszybciej mu ustawić. W ogóle jest misja, to ją zrobimy. I dwadzieścia pięć punktów. No nie, nie, nie. Aha, to trzeba tak. Najpierw damy wszystkie punkty. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ogólnie widzowie, subskrybujcie, to kupię kolejny karnet, jak wyjdzie. Więc fajnie, jeśli byście zasubowali również z łapeczką, bo to bardzo też rozwija mój kanał, bo dobijamy pięćdziesiąt subów. Kolejne pięćdziesiąt punktów. Mamy już dwieście pięćdziesiąt punktów na kieł. Na kieł.
Mm. Jeszcze odbieramy. Teraz ulepszamy kieła. Na gadżet. Może odebrać. To teraz otwieramy skrzynki. Szóstka. W sumie i tak żadnej postaci nie trafimy, więc no. Takie zwykłe otwieranie. Ale se pomaksujemy postacie. I Star Power do Dynamike'a. Siódemka. I Gwiezdna Moc do Rosy. Megabox. Ósemka. I gadżet do kieła. O. Mam już gadżet do kieła. Kieł już będzie wymaksowany. Ósemka znowu. I Star Power do Colette. Gwiezdna Moc. No, jeszcze parę skrzyneczek. I to tyle, ale jeszcze dzisiaj było do odebrania Megabox. Więc go też otworzymy. I w ogóle są tu fajne skiny, ale za to, że się Tara uliczna jest już ostatnia na nią szansa, to ją kupujemy. I mamy Tarę uliczną, widzowie. A więc ja się z wami, widzowie, żegnam. To by było na tyle i pa!